Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie. Moi drodzy, dwadzieścia jeden lat temu miała miejsce premiera gry Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War, która dla wielu, w tym dla mnie również, była furtką do świata Warhammera czterdzieści tysięcy. Była to pierwsza tak dobrze zrobiona gra z tego uniwersum, że stała się w sumie kultowa i nie bez powodu, ponieważ był to naprawdę dobrze i solidnie zrobiony R T S. I jakoś tak dwa miesiące temu plus minus dowiedzieliśmy się, że powstanie remaster, czy może bardziej edycja definitywna, której premiera jest od wczoraj. I właśnie w tym materiale postaram się pokazać, znaczy na pewno pokażę, co ta definitywna edycja wprowadza, co zmieniła, ale czy warto kupić, czy nie, no to już będziecie musieli zdecydować sami. Proszę bardzo, wszystko jest tutaj przygotowane. Menu główne, podrasowane, odpicowane, grafika, rozdziałka, wszystko polepszone. W sensie menu wygląda tutaj super w porównaniu do tego starego. Ale lecimy dalej. Omówmy sobie po kolei tutaj, co zostało zmienione, co zostało wprowadzone. Taka duża zmiana na plus. Kampania została podzielona na cztery segmenty. W sensie po prostu ściągacie czy zaopatrujecie się w wersję definitywną i ten pakiet zawiera sobie, w sobie wszystkie D L C-ki, wszystko, wszystko, co tylko do Dawn of War'a wyszło. Jak sobie klikamy kampanię, fajnie to zostało podzielone na no, poszczególne tutaj D L C-ki. Mamy Dawn of War'a, czyli podstawowa kampania, jakby tak ta wyszła, wyszła yy, no, w podstawce, no. W podstawce, rozegrać sobie misję i tak dalej, dajemy sobie wróć, to co może irytować delikatnie, no to te takie pseudo mini loading screeny, bo jak sobie klikniemy teraz i wybierzemy Winter Assault, tak, to znowu mamy loading screena, mamy, znaczy one trwają krótko, tak, ale wiecie, dodam wróć i znowu będzie delikatny tutaj loading. Czy można było to zrobić inaczej? Pojęcia bladego nie mam, ale takie warto to po prostu zaznaczyć, że jeżeli kogoś wkurzają takie rzeczy, tutaj o w ogóle Crusade, Dark Crusade to w ogóle była chłopie ta krok milowy w grze, weźmy sobie oczywiście wysoki, w sensie to tylko żeby zademonstrować. Tu fajne wejście, tak jest.
The planet
No i tutaj już w Dark Crusade normalnie sobie wybieracie poszczególną frakcję. Ile jest tutaj? Ich jest siedem, nawet nie pamiętałem ile było w tej kampanii. No i oczywiście ostatnia kampania, czyli Soulstorm. No i tutaj już macie ich dostępnych dziewięć, tak? No bo docelowo te dziewięć, dziewięć frakcji do Dawn of War'a jeden wyszło. To, co może niektórych zawieść, gdzieś z tego, co ja też widziałem w komentarzach, no to, że szkoda, że nie dodali na przykład tyranidów czy jakiejkolwiek innej rasy z Warhammera czterdzieści tysięcy, ale skoro mówimy, że to jest jakby remaster, czy no, no mówię, remaster się troszeczkę od definitywnej edycji różni, bo definitywna edycja powinna wprowadzać jeszcze parę nowych elementów, y, takich też gameplayowych, wydaje mi się, nie tylko mechanicznych, ale to tylko taki szczegół. Y, kampanie dobrze, potyczka, gra wieloosobowa, proszę bardzo, wieloosobowa, już tutaj sobie ludzie siedzą, grają, zoptymalizowane pod dzisiejsze jakby standardy, no w sensie multi działa po prostu lepiej niż działało wcześniej. Rozegrałem sobie parę meczyków, dwa na dwa, wszystkie przegrałem, Bo gracze też są nowi, ja też dawno w to nie grałem, ale to nie o to w tym chodziło, tylko żeby zobaczyć, jak chodzi. Jakieś delikatne desynki tam zauważyłem, gdzieś w jakimś meczu gościa mi od razu na starcie wywaliło, ale czy to był jego problem, czy problem gry, obstawiam, że jego, jego problem. Malarz armii, bez zmian chyba, z tego co pamiętam. Ogólnie to jest świetne narzędzie i fajnie by było mieć coś takiego w każdej grze Warhammera, że sobie możemy po prostu farbkami jakkolwiek malować. W sensie w Total Warze Warhammer, yy, Warhammer trzy Total War mi tego brakuje, czy ogólnie w Total War Warhammer, no nie, że można sobie te swoje armie pomalować bez używania żadnych modów. Taki smaczek jeszcze delikatnie to, co już było, że w zależności od tego, kogo sobie tutaj wybierzemy i zaakceptujemy, pyk, zastosuj, wróć, no to główny tutaj lider danej frakcji nam się zmienia, muzyka się zmienia, wszystko się zmienia, jest git, nie? No ale dobra, to, to, to są takie, powiedzmy sobie szczerze, szczególiki. Weźmy sobie, zagrajmy, w sensie zagrajmy, no żeby wam zademonstrować to najlepiej, myślę, że potyczką, myślę, że zwykłą potyczką, bo tak, ilość map, no to wszystkie te mapy, które mieliśmy, producent się chwali, że jest ich chyba sto, jeżeli się nie mylę. Wszystkie mapy, które były w podstawce, no to wszystkie też tutaj zostały zaimplementowane, tak, tutaj jakby nikogo nie powinno to dziwić. Weźmy sobie, nie wiem, koniec spokoju na przykład, potwierdź. Kogo byśmy chcieli najpierw zobaczyć? No niech będzie, że Space Marinesi, Templarze, komputer to jest nieważne. Rozpocznij grę, jak szybko się wczytuje. Loading screen tutaj nie powiem wam, czy zostały zmienione. Wydaje mi się, że troszeczkę tak. Na pewno rozdziałka tutaj została też podrasowana. Ok, rozpocznij misję. No i mamy. Tu się nie będziemy spieszyć, bo to trzeba sobie pomówić troszeczkę, parę aspektów jakby omówić. No, jak możecie zauważyć, kamera oddalona to na plus na pewno.
Yes, Lord. Yes, Lord. I exist to serve.
W sensie to mega to wygląda. Na zasadzie, kurde, macie podrasowaną grafę, kamerę możecie oddalić, bo na podstawce zwykłej na takiej wysokości mogliśmy grać, albo na takim bez modów oczywiście, oczywiście bez modów, no nie?
As you wish. I exist to serve. Yes, Lord.
Dobra, doróbmy sobie tutaj ziomeczka, weźmy sobie teraz koszarki.
Yes, most beneficent one.
Nie mogę powiedzieć, bo wszystko tutaj działa płynnie, czuć, że jest grafa podrasowana. Na zoomie oczywiście to troszeczkę gorzej wygląda, ale też jakby tragedii nie ma.
Scouts reporting for duty. Yes, my lord. Scouts advance.
Czuć, innymi inaczej, czuć, że jest to gra, która powstała w latach no dwutysięcznych, no nie? Poprawili też Fog of War'a, w sensie widzimy na dalsze odległości. Woda, do której się doczepiłem, no słuchajcie, <laughs> mogliby tutaj troszeczkę też przyświrować. Mówili, że pozmieniali też i podrasowali tekstury mapy. Na niektórych mapkach widać to będzie bardziej, na niektórych będzie to widać mniej. Gęstość na przykład, no nie wiem, czy to można nazwać zielenią, tak, ale też została poprawiona w porównaniu do tego, co było oczywiście. Daj mi tutaj moich kochanych Space Marinesów, a potem
Position secure.
Here to serve.
Heroska.
Yes, my
Lord, gathering intelligence.
Zaraz sobie zobaczymy animację tego wszystkiego, jak sobie strzelają.
Infiltrating enemy territory.
Ja tu trochę, znaczy nie tyle przyspieszę, co szybciej poklikam trochę, żeby poprzyjmować mi te elementy. Wiecie, też dawno nie grałem, nie?
Initializing build protocol.
Ale właśnie, o. To, czego nie rozumiem i co jest karygodne. Dwie rzeczy.
Scouts reporting for duty.
Dwie rzeczy. Niby gra przystosowana do dzisiejszych standardów, do dzisiejszych maszyn, do dzisiejszych komputerów, a jak wiemy w dzisiejszych czasach, no to zdecydowana większość z nas posiada już dwa monitory. No w każdym razie dwa monitory stają się, czy już stały się standardem, więc siłą rzeczy gra powinna być też do tego przystosowana.
I command in the name of the Emperor.
Jednak zwróćcie uwagę na mój kursor. Ja mam monitor po lewej stronie, mój drugi. Przejeżdżam, chcę sobie przeskrolować. Scrolluje mi, ale jak wezmę tak powoli, patrz, jak wezmę szybko, kursor znika, kursor się pojawia, kursor znika, w prawo nie ma tego problemu, bo po prawej stronie nie ma monitora, w górę też nie, w dół też nie, w lewo, no kurde, ucieka mi. Dlatego, żeby prze, przewijać tym kamerą, muszę trzymać scrolla. A teraz jak sobie wejdziemy w menu, weźmiemy sobie opcję, weźmiemy sobie rozgrywkę, w rozgrywce to chyba było, zablokuj kursor w grze, możliwe przewijanie ekranu po zbliżeniu kursora do krawędzi. Włączone, wyłączone. Czy jest różnica? No, stary, nie ma. Nadal ten kursor mi ucieka. W sensie, no jak jest wyłączone, to powinien mi uciekać, no nie? Ale jak sobie go wy, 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 wyłączymy z powrotem, to, to powinien w grze zostawiać. Nie powinien mi uciekać na drugi monitor. Niestety ucieka. Kolejna karygodna rzecz, jak na dzisiejsze standardy. Gdzie są, kurde, achievementy?
Today the enemy shall know fear.
W sensie, okej, ja nie należę do osób, które są achievement hunterami.
On alert, brothers, the enemy must be nearby.
Scouts here, getting into position.
Nie, nie poluję na achievementy, nie robię sobie gierek na przykład na sto procent achievementów, aczkolwiek, aczkolwiek fajnie zawsze, jak jakiś tam achievement wpadnie losowo, randomowo, bo się robi jakąś rzecz, która, no, którą i tak każdy gracz praktycznie by zrobił, nie?
Infiltrating enemy territory. At your command. Infiltrating enemy territory.
W danej produkcji. No niestety tego, tego nie ma.
I await your instructions.
Mam nadzieję, że to jakoś patchem zostanie poprawione. A, i kart Steamowych też nie ma. Kart Steamowych też nie ma.
I will do as you As is your will.
Co to ma być? Co to ma znaczyć? Czekajcie, ja chyba przyciszę trochę, bo gdzieś tam na odsłuchu mi się wydawało, że te dźwięki mogą być delikatnie za głośne. Jakkolwiek zajebiste. A, dźwięk też poprawili trochę. Po-, podrasowali
Here to serve.
At your command.
speaking jednostek.
While the enemies of
Marine squad
Dobra, teraz Space
the Emperor still draw
deployed.
Marinki.
breath, there can be no peace.
Proszę bardzo. Fajnie to wygląda. Naprawdę muszę powiedzieć, że dobra robota. Nawet jak sobie weźmiemy na takim zoomie, tak sobie oddalimy, Zobaczcie kontrast, w sensie woda, która została chyba nieruszona, a jednostki tutaj, nie?
Position secure.
Znaczy ja sobie prześmiewczo to powiedziałem trochę, że wyglądałem jakby ze Space Marina dwójki ich żywcem wziąć.
Defending objective.
No jest to trochę nadinterpretacja, nie? Ale jako kontrast, żeby zobrazować to, jak te poprawki rzeczywiście zostały wprowadzone. No bo te modele tych jednostek serio wyglądają lepiej. Nie wiem, kiedy graliście w Dawn of War jeden, ale jeżeli graliście do dzisiaj, no to, to sami to zauważycie gołym okiem. Pytanie, czy gra byłaby skierowana do nowego odbiorcy, który z Dawn of War'em nie miał styczności, a na
While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no peace.
Fear denies faith.
przykład przygodę zaczął z przygodę zacząłby z
Moving out.
Here to serve.
Space Marine dwójką na przykład, nie? Bo też na pewno wiele takich osób jest.
I will be Yes, Lord.
W sensie, że z, że z dwójką, a nie z jedynką, o, w tym kontekście, nie?
Beneficent One. Yes, Lord.
No tu to, to zależy.
Initializing build protocol.
To, to zależy, jak bardzo potrafiłby przymknąć delikatnie oko na krajobraz, chociaż mówię, tereny i tak zostały poprawione, ten świat i tak zawsze był surowy i czuć ciężkość i metal Warhammera
Scouts in position. Infiltrating enemy territory.
Faith is our shield.
czterdzieści tysięcy, nie?
At your command, search commencing. Yes, my lord.
Dalej mamy poprawiony też pathfinding jednostek.
On alert, brothers, the
Enemy
No
enemy must be
sighted.
user interface tutaj cały został poprawiony, możemy
nearby.
Taking damage.
sobie, o właśnie, to też może tutaj zademonstrujmy, bo możemy sobie sterować naszym H U D-em szerokość interfejsu, weźmy sobie najmniejszy. O, i ch- chyba interfejs wyglądał w ten sposób w podstawce.
While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no peace.
Też był przystosowany wtedy do ekranów, nie mieliśmy wtedy takich szerokich, rozdziałka też była mniejsza.
I shall not fail. Agree.
O, kto się trafił? Imperial Guardsy, którymi scoutów zniszczyły. Dobra, to zaraz się tutaj postrzelamy.
Scouts ready.
Today the enemy shall know fear.
At your command.
Zaraz się tutaj postrzelamy, żeby zobaczyć, znaczy zademonstrować wam, jak, jak wyglądają animacje ataków. Co potrzebuję dać przyczółek, surowce, ale ja bym na przykład na takim hadzie nie mógł grać. W sensie, powiem tak, to ikony przychodów naszych surowców musiały być dla mnie w lewym górnym rogu, mapa też w lewym dolnym na przykład, a to fajnie by było, gdybyśmy mogli sobie tylko to przesuwać, ale jakby powiedzmy, że, że rozumiem, no bo tak, no to o, no tak, tak wygląda zdecydowanie lepiej
Area secured.
The Emperor protects.
na, na Full H D jak się gra, nie?
Scouts in position.
I na monitorach tam, nie wiem, dwadzieścia jeden plus cali na
Today the enemy shall know
Ever vigilant.
przykład.
fear. For the glory of the Emperor.
Yes, my lord.
For the Glory, woda mnie tylko drażni, tak szczerze, z, z, z tego, co zostało zmienione czy niezmienione w tym, w krajobrazie. Daj mi tych, jakieś bardziej zaawansowane jednostki by się przydało też
Taking damage.
Scouts here.
ustawić. O! Dźwięk blasterów zawsze był dobry.
Search commencing.
Beware the alien, the mutant.
Zawsze był dobry, także to się utrzymuje
Scouts ready. Gathering
While the
do dzisiaj.
intelligence.
enemies of the Emperor
Scouts ready.
To, co się trochę źle zestarzało według mnie i mogli poprawić, to są właśnie te yy, strzały jednostek, nie?
still draw breath, there can be no peace.
Jako taki, no inaczej, no nie chcę zabrzmieć, nie chcę hejtować, ale jak już robią edycję definitywną,
While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no peace.
Death from above.
to miło by było, gdyby poprawili też i taki aspekt trochę.
The Emperor protects.
Bo jednostki super, jednostki wyglądają naprawdę sztos, rozdziałka sztos, Pathfinding z tego co zauważyłem też jest ok.
Fear denies faith. Stay vigilant, brothers.
Ale tutaj ludzie, którzy grali do dzisiaj w Dawn of War jedynkę, musieliby się wypowiedzieć bardziej na ten temat, bo te jednostki szczególnie w starciach melee potrafiły gdzieś się gubić, że mieliśmy oddział na przykład, załóżmy, że ten ma
Faith is our shield.
Praise the Emperor.
pięć jednostek, nie? No, bohater czy nie bohater, whatever, pięć jednostek, to potrafiło być tak, że ta jedna jednostka gdzieś zostawała tam z tyłu, bo się przyblokowała, a te cztery były z przodu i jak
Securing objective.
Confirm.
atakowaliśmy kogoś, czy byliśmy atakowani, to wiecie, no mniejsza siła ognia była wtedy naszego składu, nie?
Fear denies faith.
Silnik poprawiony, czyli też możemy mieć więcej jednostek naraz na ekranie, on już tak nie świruje, jak
What would you have me do?
Under fire!
świrował wcześniej. Mody, pełne
This day shall be a glorious one for the
What's your order?
wsparcie modów.
Imperium.
Podobno jeszcze z tego co widziałem żadnych modów nie ma, ale to jest kwestia pewnie paru dni lub nawet i dzisiaj, może godzin.
He who stands with me shall be my brother.
We are the Emperor's chosen.
Czy nowy się pojawi? Dawaj tutaj o jetpaczek, cyk i melewaleczka.
For the glory of the Imperium.
Animacje te zawsze były dla mnie fenomenalne, świetne.
The Emperor protects.
A to już jest kwintesencja jakby dowa jedynki, nie?
Faith and duty.
Takie brutalne. Ja lubię, jak jest gorowo.
We stand ready. Onward to glory!
Lubię, jak jest krwiście. Co my tutaj jeszcze możemy zademonstrować sobie z tych jednostek? Co to było? A kapelan to ten drugi heros, dobra, tu jeszcze nie mamy te... Inny budynek potrzebuję. Święty artefakt. Kult Maszyn. Tak, żeby Dreadnoughta jeszcze zademonstrować. Sam go chętnie zobaczę, bo do Dreadnoughta jeszcze nie doszedłem w tej edycji.
We stand ready. Moving out.
Walk,
Czy Dawn of War edycja definitywna przykuje, przyciągnie może tak do, do gry większą ilość graczy nowych?
What is your order? Orders received, brother.
Nie wiem.
walk softly and carry a
We
Na pewno
big gun.
stand ready.
scena starych yy, graczy, czy no, starych graczy, żeby to źle nie zabrzmiało, na pewno scena
Walk softly and carry a big gun. Agree.
Awaiting orders.
troszeczkę odżyje,
Orders received.
Walk softly and carry a big gun.
ale nie spodziewałbym się tutaj jakichś szalonych wartości liczbowych, jeżeli chodzi o piki graczy, z tego co widziałem.
Yes, my lord. Objective acquired.
I tak jest nieźle, bo tam było dwanaście albo nawet trzynaście tysięcy ludzi w piku dwudziestoczterogodzinnym.
Yes, my lord.
To było wczoraj.
Taking heavy orders received, brother.
Tak, bo jak nagrywam ten materiał, no to jest godzina ósma pięćdziesiąt piętnastego, czyli dzień po premierze, czy może raczej może nie
I am the Emperor's will made manifest.
Direct us to the enemy.
tyle dzień, co parę godzin po premierze.
Awaiting orders.
Today the enemy shall know fear.
Zmiany oczywiście, jakie prowadzili, no to wszystkie są na plus. Pytanie tylko, czy my jako gracze nie zostaliśmy
For terror.
Fear denies faith.
przyzwyczajeni do czegoś więcej, jeżeli chodzi o edycje definitywne. Nie chcę powiedzieć remastery, ale nawet remastery.
My faith is my shield.
Weźmy sobie na przykład takiego Age of Mythology Retold, no nie?
By the Emperor it shall be so.
Age of Mythology, gierka, która wyszła też w dwa tysiące drugim bodajże roku.
Difficult, to be sure, but it shall be done.
Jeżeli sobie porównamy starego Age of Mythology do tego Retolda, no to zmiany są naprawdę kolosalne.
Your wise counsel belies your years.
No jest ich po prostu, po prostu więcej. Nowy tryb gry dostaliśmy. Właśnie o to chodzi moim zdaniem w edycjach definitywnych.
Position secure.
Bless the mind too small for battle.
Tutaj mam taki Mam taką tezę, tylko że ta teza, jak ją zaraz zapodam, to też sam sobie trochę zaprzeczę za chwilę.
By the Emperor it shall be so.
Bo z jednej strony zrobili definitywną edycję Warhammera Dawn of War jeden i powiedzieli nam o tym w sumie tak, no powiedzmy sobie szczerze, no, no, no trochę niespodziewanie, nie? Żaden się nie spodziewał, że coś takiego dostaniemy, a jednak dostaliśmy i czekaliśmy na to w sumie, no mówię, dwa miesiące mniej więcej, nie?
Three minutes until control area victory.
Today the enemy shall know fear.
I być może, teza jest taka, że może oni mieli na celu właśnie odświeżenie serii Dawn of War, wzięli sobie jedyneczkę, bo jedynka była najlepszą częścią ze wszystkich trzech i przygotowują się do ogłoszenia Dawn of War cztery, nad którym gdzieś tam pracują.
Follow my lead. Agree.
To jest teza numer jeden. Teraz zaprzeczenie tej tezie.
Your wise counsel belies your years.
<laughs> Skoro robiliby Dawn of War cztery, to takie, znaczy no nie chcę, to nie było też jakieś ekstremalne reklamowanie Dawn of War jeden Definitive Edition, ale takie te devlogi, dev diary, wszystkie, wiecie, wzięcie starych deweloperów, którzy pracowali przy pierwszej części, mówienie, jak oni to odświeżali, odświeżenie
Six minutes until take and hold victory.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
tego w ten sposób, yy, no to, to jaki, jaki byłby w tym sens, gdyby robili Dawn of War cztery z drugiej strony?
Two minutes until control area victory.
Daj mi dreadnoughcika. Oczywiście, czego mi brakuje?
I await your instructions.
Limit pojazdów. Jak się zwiększa limit pojazdów? Upgrade'em, ok.
Yes, most beneficent one.
Oczywiście może być i tak, i tak. Może być, że oni rzeczywiście przykładali się do jedynki, zrobili Dawn of War jeden odświeżoną serię yy, właśnie po to, żeby potem ogłosić sobie Dawn of War cztery, żeby ludzi przyzwyczaić do, znaczy przypomnieć ludziom serię.
I await your instructions.
Tak? No backspace'em sobie, czekajcie. Oddalimy na maksa. Backspace, bo backspace wraca do standardowego ujęcia kamery.
Five minutes until take and hold victory.
I się zastanawiam, czy to backspace'ik to nie robi przypadkiem do tego, co było w edycji zwykłej, ale chyba nie, bo mogę jeszcze raz jednym tym oddalić.
I have awoken. It is better to die for the Emperor than live for yourself.
O. Chyba moja ulubiona jednostka w całej, w całej grze.
To me, my brothers.
Pamiętam, jak się jarałem, jak w Dawn of War jeden go zrobiłem. Świetne animacje mają te pojazdy zabijania jednostek piechoty.
I will crush those who stand before me. We stand ready. Cleanse.
The, while the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no
Dobra, moi drodzy, idąc, idąc dalej, to co pewnie wszystkich
Scouts awaiting orders.
peace.
interesuje, cena.
Commencing infiltration.
On alert, brothers.
Na Steamie, jeżeli z tego co widziałem, jeżeli posiadacie tą edycję kole kolekcjonerską, defini- nie Definitive Edition, Jezu, tylko tą edycję antologię, że
The enemy must be nearby. Beware the alien, the mutant,
Ever vigilant.
wszystkie, wszystkie części w jednym tym, wszystkie D L C-ki, to macie zniżkę trzydzieści procent i na Steamie
the heretic. Confirm.
We are the Emperor's chosen.
kosztuje to pięćdziesiąt pięć złotych czy pięćdziesiąt trzy złote plus minus.
Thirty seconds until control
Orders received.
Jeżeli nie macie, no to to kosztuje
area victory.
Until take and hold victory.
osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt złotych, bo tam jest chyba jeszcze zniżka dziesięcioprocentowa w ramach tego, że to, wiecie, wyszło, nie?
What would you have me do?
Na, na premierę, żeby ludzi skusić.
For the glory of the Emperor.
Czy to jest dużo, czy to jest mało? Na K cztery G jeszcze z tego, co widziałem, niestety nie ma.
And duty.
O, zwyciężymy za dziesięć sekund. No A I, nie? A I. Dobra, to niech, to, niech ten countdown sobie leci. Na K cztery G tego niestety jeszcze nie ma, z tego co widziałem, ale jak tylko będzie, no to tam zaglądajcie, żeby sobie to y, sprawić. Oczywiście polecam sklep. Y, czy chcesz, żeby kontynuować? W przeciwnym wypadku nie. W przeciwnym wypadku nie. Dajmy menu główne, jeszcze sobie chwilę tutaj trzy grosze, trzy grosze do tego dodamy. Fala Armii. Weźmy sobie Nekronów, bo na Nekroni chyba najbardziej się zmieni pod kątem tej gry światła, nie? Ten metal cały i T P i T D. Sztosik. I cena? Kurde, to zależy, bo ogólnie gdyby patrzeć na to przez pryzmat, gdyby patrzeć na to przez pryzmat, mm, że to jest edycja definitywna, to te ze zniżką pięćdziesiąt pięć złotych, to to jest i dużo, i mało. W sensie samo pięćdziesiąt pięć złotych to są pieniądze trochę śmieszne, ale patrząc na to, co my dostajemy w tym, w tej edycji, wydaje mi się, że i tak to jest bardzo w porządku, tak szczerze. Jeżeli mielibyście kupić to za full price'a, kurde, nie wiem, ciężko mi jest to tak powiedzieć, to już każdy musiałby się sam zastanowić, nie? Bo Dawn of War świetnym R T S-em i świetną grą jest. Tak? Kampanie nieźle są zrobione, więc jeżeli lubicie gry singleplayerowe, w sensie kampanie w grach, znaczy inaczej, kampania w Dawn of War jeden jest jedną z lepszych kampanii, jakie w R T S-ach w ogóle też powstały. Nie przebija Warcrafta trójki, ale też ma rozmach i też jest yy, po prostu, też można się przy niej dobrze bawić, nie? Rozdzielczość cztery K, poprawiona grafa, no, no to rozdzielczość, oddolna kamera, lepszy pathfinding, lepszy matchmaking, yy, wszystkie D L C-ki jakby w jednym zestawie, to wydaje mi się, że te dziewięćdziesiąt, kurde, dziewięćdziesiąt złotych samo w sobie też nie jest dużo za taką produkcję, tylko czy pytanie, czy właśnie nie dostaliśmy gdzieś troszeczkę za mało, czy nie został zmarnowany tutaj potencjał gdzieś po drodze. Bo tak, znaczy no, kursor, no to jest karygodne według mnie, yy, żeby przystosowana gra została do dzisiejszych standardów, a że do dzisiejszych maszyn, żeby kursor gdzieś tam ucieka i nie moglibyśmy sobie tego zalokować, bo to jest mega irytujące, jak ktoś ma dwa monitory szczególnie, no to raczej większość ma, chyba że siedzicie na laptopie, no to, no to wtedy jakby to nie przeszkadza, nie? Tak samo brak tych achievementów, no gdzieś tam to po prostu trochę potrafi boleć, ale myślę, że to w jednym patchu czy patchem to są w stanie, są w stanie na, naprawić. Ja osobiście polecam. Ja osobiście polecam, no w cholerę, jeżeli graliście kiedyś i zapomnieliście o tej produkcji, to, to ja myślę, że to jest dobry moment, żeby sobie przypomnieć i można się fajnie przy tym naprawdę, naprawdę bawić. Czy to jest dobry remaster, czy dobra definitywna edycja? Mówię, wydaje mi się, że potencjał został troszeczkę zmarnowany i nawet nie chodzi mi tutaj, żeby dorabiali nowe jakieś frakcje, bo to mogliby sobie też teraz wypuścić. Ej, siema, my wypuszczamy nowego D L C ka do edycji definitywnej, czy tam do Dawn of War'a jeden, nie? Reasumując raz jeszcze, dla fanów Warhammera czterdzieści tysięcy myślę, że no to, to, że już to macie. Jeżeli, jeżeli fanem jesteście. Dla fanów Dawn of War'a jeden myślę, że również to macie. Dla osób, którzy lubią Warhammera czterdzieści tysięcy i lubią Dawn of War'a, no myślę, że możecie się, że możecie się skusić. Dla niektórych na pewno to będzie też gdzieś tam, zdaję sobie też z tego sprawę, że może być za mało. Yy, overall polecam. Nie wiem, czy za dziewięć dyszek, czy tam za full price'a, czy, czy to jest warte tej ceny, to już każdy musi sobie odpowiedzieć sam. Natomiast za te pięćdziesiąt parę złotych w momencie posiadania tej edycji, w momencie posiadania tej edycji wcześniejszej, myślę, że dobra robota. Takie siedem do osiem na dziesięć, gdyby to miała być recenzja, to, to mógłbym dać, nie? To, to mógłbym dać, yy, bo gdzieś, gdzieś mi brakuje, że mogli po prostu też te, yy, znaczy światło poprawili, ale te, Jezu, boltery, ciężkie boltery, boltery zwykłe i T P, mogliby to też troszeczkę usprawnić. Tyle ode mnie, słuchajcie, jakiś materiał jeszcze z Dawn of War na pewno się pojawi, z gameplaya samego w sobie, jakiejś rozgrywki multiplayerowej. Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie o tej już wypuszczonej edycji definitywnej Warhammera czterdzieści tysięcy Dawn of War. Jeżeli się podobało, to standardowo zachęcam do zostawienia łapy w górę, ewentualnie, jeżeli się nie podobało, to łapy w gó-, w dół. Dzięki i do usłyszenia w kolejnych materiałach z Dawn of War'a, edycji definitywnej i innych gier strategicznych. Trzymajcie się, na razie, cześć!